To, co widzimy tu, jest papierkiem lakmusowym tego, co się dzieje w naszym środku, w jelitach na czele.
W ciągu roku każdy z nas do naszego organizmu dostarcza toksyn, zanieczyszczeń około dwóch kilogramów. Dlatego wspieranie jest bardzo istotne, warto iść w tym kierunku.
Moi drodzy, udało się. Karol dał się zaprosić. I przysiadł jeszcze w te wakacje na mojej ogrodowej ławeczce. Karol Kościelski, współtwórca Ekosymbiotyku. Witaj, Karolu.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> My bardzo grzecznie. To jest woda z ekosymbiotykiem, bo to jest naturalny izotonik. Szczególnie teraz, kiedy jest właśnie bardzo, bardzo gorąco, to ten organizm nawadniamy, ale temat, który pragniemy poruszyć, to w kontekście właśnie nawadniania organizmu, ale generalnie jakości naszej skóry i dbania o cerę naszą, o cały nasz organizm, ale o cerę, dlatego że, Karolu, teraz mamy sytuację obecnie taką, że nie tylko nastolatki, ale nawet osoby już dorosłe, dojrzałe, po trzydziestce, po czterdziestce narzekają na problemy ze skórą.
Tak. Mhm.
Dlaczego tak się dzieje?
Przede wszystkim jeszcze na początku trzeba by było zaznaczyć, że no, o tej porze jak się spotykamy i jest ten okres letni, wakacji, to sami wszyscy możemy zauważyć, jaki jest natłok również w mediach reklam, informacji, jeśli chodzi o kremy różnego rodzaju, w różnym wieku oczywiście, tak jak mówisz. No właśnie, żeby czy chronić się przed słońcem, czy przede wszystkim, żeby, żeby chronić tą skórę i możliwie dobrze y, wyglądała, prawda? Dlaczego tak się dzieje? Y, Pięknie już też w którymś programie, jak, jak oglądałem, powiedziałaś, że wszystko zaczyna się w środku, w naszych jelitach i to, co jest wewnątrz, to, to później odzwierciedla stan naszej skóry i to, co, to, co mamy na, na zewnątrz.
Ja nawet mówię, że tak naprawdę jakość naszej skóry, i mówię to, kiedy mi zostało pięćdziesiąt sześć do setki, mam czterdzieści cztery lata już skończone, to <laughs> piękna, mistrzowska, bardzo lubię, bardzo, <laughs> nawet wolę niż czternaście i osiemnaście.
Piękna liczba.
To zawsze mówię, że jakość naszej skóry, dlatego Wam pokazywałam też naturalną pielęgnację, różne rytuały takie, zresztą wrzucę tutaj materiał, żebyście sobie mogli przypomnieć. To, co widzimy tu, jest papierkiem lakmusowym tego, co się dzieje w naszym środku, w jelitach na czele.
Mhm. Tak, to jest prawda i to jest takie, taka połączona y, między sobą y, synergia jelita, skóra, tak samo jak mamy to połączenie osi jelitowo-mózgowej, tak samo mamy tutaj ten, to połączenie, tą synergię i trzeba przede wszystkim powiedzieć, że no, Właściwy wygląd skóry czy kondycja to przede wszystkim to, co dzieje się właśnie w naszych jelitach i tak jak pracuje mikrobiom jelitowy i w jakiej kondycji mamy ten mikrobiom. Więc tutaj dbamy, tak jak powiedziałaś, że pijemy sobie ekosynbiotyk, żeby dobrze właśnie nawodnić również organizm, to mm, zaczynamy w pierwszej kolejności od tego, żeby, żeby wzmocnić ten mikrobiom, który się przekłada właśnie na stan naszej skóry, paznokci, włosów.
Mm.
To jest bardzo ważne, żeby, żeby w ten sposób yy, od tego zacząć przede wszystkim, wiesz?
Ale myślę o tym też, Karolu, że my często sobie nie zdajemy sprawy z tego, że czasy są obecnie, myśmy o tym rozmawiali, kiedy spotkaliśmy się zimą, że czasy obecnie są na tyle wymagające, że nas to dziwi, co się dzieje na naszej cerze.
Mhm.
A zobaczmy, co my wkładamy do środka. To jest jedyny dom, w którym będziemy mieszkać całe życie, nasz organizm. A to, co wkładamy do środka, jakość żywności, tego, co pijemy, jemy, ale też jakimi ludźmi się otaczamy, jak śpimy, mm, jakie treści do nas docierają, po prostu na czym skupiamy uwagę, w kontekście też stresu.
Tak.
To wszystko ma wpływ. Przecież nasze jelita to jest nasza wrażliwość, nasze emocje reagują na stres bardzo, bardzo mocno.
Dokładnie.
Więc po prostu zdajmy sobie sprawę z tego, że to jest układanka puzli i jeżeli my nie będziemy tego mikrobiomu sp-, ws-, wspierać, no to może to wyglądać właśnie różnie w kontekście tego, co się dzieje na naszej cerze.
Wspierać, tak. Tu warto podkreślić taką rzecz, że w ciągu roku każdy z nas do naszego organizmu dostarcza, no dostarcza tego zbędnego balastu, czyli tych toksyn, zanieczyszczeń około dwóch kilogramów. I organizm musi sobie, straszna liczba, prawda,
Mhm. Aż mnie zakręciło w nosie tutaj. <laughs>
radzić, żeby właśnie usuwać. A skóra jest takim elementem, gdzie tak, tak samo wchłanianie, ale i później okazanie stanu naszego mikrobiomu, czyli również oczyszczania i różnych ewentualnie zmian na skórze.
Największą powierzchnię.
Dlatego to wspieranie, o którym, o którym cały czas mówimy, jest bardzo istotne i, i od nas zależy, w jakiej kondycji ten mikrobiom będzie. Czyli to nie jest tylko, powiedziałaś pięknie, dom nasz, w którym ciało całe życie mieszka, mieszkamy, to istotną rolą jest to, żeby, żeby go wspierać. To jest od środka, ale od zewnątrz również należałoby wykonać pewne, prawda, mhm, okej.
A? A ja pokażę Wam, bo to jest mój ukochany żel.
Mm.
I dlaczego, że mówię ukochany żel? A kto Was zamęczał tyle czasu, żebyście to przygotowali?
Tak, obiecałem, jak rozmawialiśmy, że jeszcze poczekaj troszeczkę, jeszcze poczekaj, robimy, pracujemy.
Byłam cierpliwa i pokorna, ale powiedziałam nie, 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 nie ma takiej możliwości, żeby to się nie pojawiło, bo to jest właśnie, moi drodzy, żel, który jest nie tylko, ja używam już bardzo długo, no bo odkąd się pojawił, a byłam nawet testerem tego, <laughs> zanim się pojawił. Żel, który, który jest nie tylko do higieny intymnej, do mycia całego ciała. Ja nawet mówiłam jakiś czas temu, że piorę w tym bieliznę, żeby właśnie nie prać, słuchajcie, w chemii, ale tak ręcznie, nie w pralce. <laughs> I, ym, I tak samo Franek się w tym kąpie.
Tak, tak.
Świetny do, do właśnie pielęgnacji skóry od zewnątrz całego ciała, ale on nieprawdopodobnie też chroni skórę przed w ogóle smogiem generalnie, który to jest smog bardzo zły dla naszej cery, prawda?
Tak, powoduje, wiesz, no, różne zmiany, przebarwienia skóry, ale tu no, ładnie powiedziałaś, że do różnych y, celów, czyli pielęgnacji całego ciała jest dedykowany, do higieny intymnej. Właśnie to jest bardzo ważne, że kiedy kobiety używają również różnych kosmetyków do pielęgnacji no, twarzy, dekoltu, to wtedy super rzecz, żeby tak zmyć, wiesz, pozbyć się tego wszystkiego, tego zbędnego balastu, czyli dbam o mikrobiom skóry i pięknie mam przygotowaną tą skórę, również tak jak teraz mówimy o tym okresie wakacji letnim, żeby chronić, wiesz, przed niekorzystnym działaniem nieraz tych różnych, różnego rodzaju promieniowania, zabezpiecza właśnie skórę przed dostawaniem się tych szkodliwych substancji, na przykład z no, różnego rodzaju kosmetyków, no bo prawda, różne składy są tych kosmetyków, ale zostawia biofilm, taką ochronną warstwę tych dobrych probiotycznych bakterii. To samo, co, co cały czas podkreślamy, że dbam o mikrobiom jelitowy od środka, to tutaj dbam o mikrobiom skóry z zewnątrz. I praktycznie mamy takie bardzo fajne połączenie, wiesz, od środka i zewnątrz, yy, zabezpieczenie i ochronę yy, naszej skóry.
Karolu, dlaczego nie powinniśmy robić tak? Ja znam odpowiedź na to pytanie, ale wolałabym, żebyś ty odpowiedział.
Mhm, mhm.
Bo często jest tak, że jak my szukamy, a już to typowe jest u nastolatków, z całą moją miłością do tego wieku, że bardzo często, kiedy pojawiają się problemy ze skórą, to nastolatki mówią tak: ja chcę dostać tabletkę, antybiotyk i sprawę mieć rozwiązaną. Tylko chodzi o to, że to tak nie działa.
Mhm.
To tak nie działa, jeżeli my nie zmienimy też nawyków żywieniowych, jeżeli my o te jelita nie zadbamy, jeżeli my nie przeprowadzimy takiej kuracji, która, bo też musimy powiedzieć uczciwie, że jeżeli myśmy narozrabiali w tym organizmie i doprowadziliśmy jelita do takiego stanu, y, jaki mamy, że mamy problemy ze skórą, dysbiozę jelitową, to nie możemy liczyć na to, że na przykład wypijemy sobie szklaneczkę ekosymbiotyku i to nam pomoże, bo to tak nie działa.
Dysbiozy. Działa od pierwszego łyku.
Ale jeden łyk nie wystarczy.
Yy, Okej, już rozwijam. W kontekście tego, że, że wtedy już w kontakcie z danym środowiskiem, w tym przypadku już w jamie ustnej, spełnia swoją rolę, czyli odbudowuje tą dobrą florę bakteryjną, probiotyczną i cały później dalej, jak pijemy, przewód pokarmowy. Ale no to właśnie to jest ta rola, o której mówisz, że nie sama szybkość w sensie, że pójdę do apteki i kupię jakiś specyfik i on ma natychmiast zadziałać czy rozwiązać problem, bo ten problem jest właśnie głębiej, tak jak powiedziałaś, czyli w dbaniu o to, żeby, żeby on był, ten, ten mikrobiom w dobrej kondycji, żeby, żeby mógł pracować i dobrze funkcjonować, to my musimy wykonać pewne z naszej strony ruchy, żeby go wzmacniać i dostarczać no, dobrych bakterii probiotycznych, które no, służą równowadze i właśnie tej bioróżnorodności. Oczywiście masz rację, to się nie zadzieje od pierwszego łyku, ale proces, to jest biologia, trwa kilka tygodni, kilka, kilka miesięcy, w zależności od stanu tego naszego mikrobiomu, tej mikrobioty jelitowej i w zależności od tego, ktoś ma większą, ktoś ma mniejszą dysbiozę, także to wszystko się rozkłada w czasie. Ale jeśli miałbym powiedzieć, że to ma właśnie sens, takie podejście, to jest najbardziej słuszne, jakie tylko byśmy mogli sobie wyobrazić, bo to się przełoży no, na cały organizm, nie tylko naszą skórę, ale skóra jest właśnie takim lustrem, w którym możemy bardzo szybko to stwierdzić, jak, jak to tak naprawdę w środku jest w naszym organizmie. Także mówisz, że o, czy osoby trochę starsze w wieku dojrzałym, ale tak samo nastolatki, czy, czy nazwijmy młodzież, ma problemy skórne, już nie tylko mówimy tutaj o trądziku, ale ogólnie o różnego rodzaju na tle nawet alergicznym, to pierwsze właśnie, co powinniśmy zacząć, to zadbać o to, co się dzieje w środku. Jak uzupełnimy to właśnie o higienę skóry, całego, o pielęgnację całego ciała, no to mamy tą pewność, że, że wzmacniamy się jak gdyby dwukrotnie, bo z zewnątrz i od środka, wiesz? I to jest bardzo najlepsze podejście, jak tylko bym miał powiedzieć, to, to warto iść w tym kierunku.
Moi drodzy, warto, jestem tego najlepszym przykładem, zresztą nie tylko ja, ale cała moja rodzina. Natomiast zanim właśnie, bo ja zawsze potem zapominam. Moi drodzy, przypominam, że macie dostępny od dłuższego czasu kod naturalnie właśnie. Można go użyć wchodząc na stronę EkoSynbiotyk, kod naturalnie wpisujemy i on daje nam minus dwadzieścia pięć procent, to w podziękowaniu ProBioKoło wychodzi nam naprzeciw już chyba drugi czy trzeci rok i nam ten kod właśnie tutaj ofiarowuje.
Ale to w naszej wspólnej współpracy, dla ciebie.
Te, no takie dziękuję, no ale to tak ja Was po-, o to poprosiłam i puszczamy w świat, więc ja tutaj przesyłam wdzięczność od tych wszystkich osób, które, które z tego już bardzo długo korzystają, dlatego że to, co jest ważne, Karolu, to powiedzmy o tej kuracji. Jeżeli ktoś ma problemy z cerą, jak powinno wyglądać właśnie trądzik, czy atopowe zapalenie skóry, czy takie sytuacje alergiczne, które się pojawiają na skórze, jak powinno wyglądać dawkowanie ekosymbiotyku?
Podstawowy okres, taki, który już zawsze powtarzam z naszego wieloletniego doświadczenia i praktyki, sześć miesięcy to jest podstawowy okres, natomiast proszę, żebyś właśnie też przekazywała tą informację, że EkoSynbiotyk został stworzony tak samo jak EkoSynbiotyk żel do ciała, do takiego codziennego stosowania, do codziennej pielęgnacji, żeby on cały czas nam służył i, i pomagał w codziennym życiu, codziennej diecie. Jedna dawka to jest absolutne podstawowy również taki, że mniej już nie można. Ale w stanach jakichś nasilonych infekcji, czy różnych, tak jak powiedziałaś, czy zmian skórnych, oczywiście spokojnie wtedy można dwie, trzy takie miareczki, takie dawki, w zależności dzieci pięć mililitrów, dorośli piętnaście mililitrów w ciągu dnia przyjmować spokojnie, bezpiecznie. A jeśli, jeśli też miałbym powiedzieć, że, że jak pytacie Państwo, czy można jeszcze zwiększyć, to spokojnie do pięciu nawet y, takich dawek, takich porcji sobie w ciągu dnia w razie potrzeby można włączyć. Y, A taka, taka no, podstawowa, będę się trzymał tego słowa, kuracja to jedna, dwie, dwie miarki, wiesz, i wtedy mamy fajnie nawodniony organizm, ta skóra też utrzymuje i chroni w przypadku ekosymbiotyku tą warstwę lipidową skóry, ją zabezpiecza, więc i odpowiednie, wiesz, elastyczność, nawodnienie, no to są takie bardzo ważne dla skóry i dla, no dla każdego, prawda? To nie chodzi tylko, że kobiety, wiadomo, jako płeć piękna, ale no, mężczyźni już też coraz częściej na to zwracają uwagę, także dla każdego.
Dla każdego, słuchajcie, od, od początku wakacji mamy takie właśnie szoty, które można zabrać w podróż, dać do plecaka dziecku, zapakować, słuchajcie, do samolotu, jak gdzieś lecicie, no bo trwają wakacje, więc to jest niezwykle wygodne. Ja tylko ze swojej strony powiem, ja już swoją półroczną kurację skończyłam bardzo, bardzo, bardzo dawno, ale ja nie zamierzam się z tym rozstawać, bo ja to nazywam mój anioł stróż dwudziestego pierwszego wieku. Naturalny, naturalny.
Tak.
Karolu, wszystkie tutaj panie, które nas oglądają, panowie też, ale bardzo dużo jest pań, które zresztą miałeś okazję spotkać na różnych kongresach i wiesz, jakie to są fanki ekosymbiotyku. Zawsze wołają, sama byłam tego świadkiem, my kochamy PROBIOKOŁO, my kochamy ekosymbi-, ekosymbiotyk. I wiesz, mówi się, Karolu, że a propos miłości, że miłość nie mówi żegnaj, mi-, miłość mówi do zobaczenia.
Okej.
<laughs> A ponieważ my was kochamy za to, co robicie i jak bardzo nas wspieracie, to czy mogę powiedzieć do zobaczenia? Nie wiem, czy na tej ławeczce, czy na mojej kanapie, czy w mojej kuchni.
Z wielką przyjemnością, jak najbardziej.
Czekam, jak, jak będzie taka możliwość ustalenia sobie kolejnego naszego spotkania, to z przyjemnością Cię odwiedzę.
Dziękuję. Piszcie, słuchajcie, zarówno do PROBIOKOŁO, wchodźcie do nich na stronę, żeby czytać, e, badania naukowe na stronie w w w kropka ekosymbiotyk kropka p l. Ja Wam wrzucę tutaj w rozwinięciu strony. Pamiętajcie, że macie do dyspozycji kod, e, rabatowy naturalnie minus dwadzieścia pięć procent. Puszczajcie w świat, żeby to po prostu móc ten organizm wspierać wszystkich pomiędzy pokoleniami. A my mamy nadzieję jeszcze, jeszcze tutaj z Karolem się spotkać, więc jeżeli macie jakieś pomysły, jeśli chodzi o rozmowy, to Karol powiedział do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia.